Zajebiście, super było. Ledwie daliśmy radę, ale tu dziki motywowały.
Trzy piwka wieczorem i można było pobiec śmiało, także polecam, naprawdę fajna zabawa.
Trochę
Dużo śmiechu, dużo płaczu, ale to co najważniejsze jest super zabawa, nie?
były dobre przygotowania, Paweł co wieczór taplał się w błocie, więc dawał radę.
Wszystko, wszystko, szczególnie długi odcinek z wodą, to była po prostu tragedia dla nóg. Później jeszcze kajaki, fajna sprawa, ale naprawdę polecam, super zabawa.
Najdzikszy bieg roku, pokonałam prawie wszystkie przeszkody, <laughs> a część z nich z pomocą, ale było zaje fajnie. Tak, codziennie była rozmowa o tym, że musimy się przygotowywać. Cały czas, niezmiennie. Polecam innym, fantastyczna zabawa, po prostu wykup pakiet, przyjdź na start i dobrze się baw. I to tylko tyle, a inni ci pomogą. Przy każdej przeszkodzie każdy chętnie ci pomoże. Każdy zostanie z tobą, pomoże wejść, pomoże zejść, zapyta, jak się czujesz. Cud miód.
Najmłodsze nasze dziki!
Rewelka. To z tymi kajakami to jest coś mega.
Bardzo, bardzo zarąbiste. Nie widzę przeszkód. Biegnę dalej. Nie wziąłem okularów.
Góry czy tu, to jest fajnie.
Aloha,
Wracam, ja byłem czwarty raz tutaj. Także polecam każdemu. Jak ktoś chce spróbować świetnej przygody, 6 km na start, świetna zabawa. Dla wszystkich, każdy. Każdy. Koleżanka w ogóle nie mało biega, ja też nie biegam ostatnio w ogóle i każdy daje radę. Piąteczka.
Było świetnie. Pierwszy raz uczestniczę w czymś takim i naprawdę warto. Mimo wysiłku jako takiego, warto. Na koniec banan na ustach, zresztą widać. Tak, 3 dni picia. <laughs>
Wczoraj mieliśmy bieg Tygrysa na 12 km, biegłyśmy ekipą Monika, Gosia, Iza. 12 km i mnóstwo przeszkód błotnych, mokrych, ale to była taka jeszcze właściwie
07, zgłoś się!
rozgrzewka, ale była bardzo przyjemna. Dziękujemy bardzo za miły dzień. I wpadniemy tu za rok, podejrzewam, prawda?
Na pewno.
Na pewno. Dzięki bardzo. Aloha!
Dziki nie latają, nie?
Ale jak ja cię będę? Musisz usiąść teraz na ten. No tak, kuźwa. Ile biegniemy? Prawie 2 godziny.
Półtorej.
Dobrze. Zajebista masakra.
Lajtowo, rozumiem.
Jak najbardziej.
Jak chcesz się ubrudzić, to na pewno.
Polecamy.
Do pierwszej krwi. My pierwszy raz jesteśmy tutaj, także przyjechaliśmy zobaczyć, jest było zajebiście. Tak, oczywiście, że tak. Można najpierw zacząć od 6 km, a potem dalej. To ona jest ta nienormalna. Ja.
Okay.
Ale ona poszła za mną, także też nie wiem, czy jest normalna. <laughs> Ania tak, ja nie.
Okej.
Poszło. Nie polecam tego wariantu. Trochę biegamy, ale i wystarczy.
No myślę, że to chyba nie ostatni raz.
Mega, mega.
Mega, mega było. Zdecydowanie na tak, na tak i jeszcze raz tak. Aloha!
Aloha dziki!
Aloha dziki!
Aloha hajdówki! Przyjechaliśmy z Grecji, z wyspy Lesbos. Ogólnie dobra zabawa. Dobra zabawa jest zawsze wskazana.
Bardzo dziękujemy. Pierwsza edycja Hunt Run w Ełku dobiega końca. Jak się podobała? Jak się podobała atmosfera? Aloha.
Przede wszystkim bardzo fajna atmosfera i rodzinna, i przyjacielska. Ja bardzo cieszę się, że i dopisała pogoda. Z opinii zawodników startujących wynika, że trasa była i przyjemna, i trudna, i zresztą było dla każdego coś przygotowane, bo trasa praktycznie od 1 km do 18 km. A to, co Ełk oferuje, to przede wszystkim woda, błoto, rzeka i piękne krajobrazy. No i fajna pogoda, atmosfera, no i przede wszystkim to wezwanie. Aloha dziku.
Ja jeszcze nadmienię tylko jedną rzecz, że masa Ełczan w dobrej formie to na pewno pewnie treningi miejskie i zaprezentowali się naprawdę świetnie, także gratulujemy przygotowania również wszystkich Ełczan, którzy brali udział w Hunt Runie. Aloha dziki!
Aloha!